Wyjebane mam, rapuję sam, napierzam rap. Jestem raperem tak i mam wyjebane w tak. Jestem wyjebany w chuj, mogę rapować stój. I chuj w dupę pa... A, nacisk ta! Au, kurde, ta! To jest rap! Ja nagrywam teraz wokal! Yo! A żadna wpadka mnie nie potrzyma, bo to nie jestem na dymach. Juhu! Wyjebane, wyjebane. Jestem tutaj, amen. Niestety jest nagrane. <laughs> A mi napierdala z tyłu nera, to moja kawalera. Au, tiu. To nagram i wrzucę w internet, to zajebie w ben ben. Yeah. Teraz jeszcze trochę wokalu. Mówią Sabiś, nie szpanuj. Jestem gdzieś, gdzie byłem. Nic mnie nie zatrzyma, bo mam siłę, ale i tak mam wyjebane. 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 Wyjebka w chuj, zaraz wstanę i będzie gnój. Nawet powiadomienie wyjebane. Yo. W ból wyjebane. Choć i niedługo wezmę się, zwiążę na amen. I to nie jest wyjebane. Yo, jeszcze najebie tu wbita do dwóch minut i będę kwita, ale to nie jest wyjebane. Tak mnie napieprza z tyłu, że aż już znów zaczynam nie mieć w to wyjebane. A mówią, że wyjebane. I co wyjebane? To jest rapowane. Ja z bólem rapuję tak, że kurwa ból czuję. A ty masz w to wyjebane i chuj. I to jest prawda na amen. Z takiego czegoś jebnę hita. <laughs> Ale nie mam wyjebane w mą kobietę. Chuj w to. Zjem se kotleta i chuj, weź się fleta. To kurwa moneta. Mój flet jest jak gnet, ale mam wyjebane. <laughs> A jeszcze se zarapuję, choć nie mam już wyjebane. I to jest rap na amen. Bo temat to wyjebane, a to jest freestylowane. I to jest styl na amen. <laughs> Tak to się rapuje, a nie jak jakieś chuje. O kurwa, to nie mój styl cię prześladuje. Bo mam wyjebane, tak jak ty masz we mnie wyjebane. I na amen. Więc pozdro amen.